Szczęść Boże, witam serdecznie. List do Galatów, 5 rozdział, 32 werset. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. Odnosząc się do usłyszanych słów, święty Jan Paweł II zaznaczył, że sakrament oznacza coś więcej niż tajemnica. Tajemnica jest czymś ukrytym. Natomiast sakrament polega na uwidocznieniu tej tajemnicy w znaku. Miłość małżonków ma się stać widzialnym znakiem miłości Bożej. Kościół przez różnorodną posługę ma stawać się znakiem uobecniania i działania Bożej łaski i miłości Chrystusa. Maryjo Królowo Rodzin, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.